Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, jakie zamieszanie zrobimy w Ołdrzychowicach i w okolicach. Przyjechaliśmy. Jeszcze jesteśmy przed na stacji. Proszę bardzo. Mamy koparkę, znaczy ładowarkę. Wywrotkę właściwie.
Kieruj się na zachód.
Oprócz tego mamy takie sprzęty tutaj. Duże, mniejsze. No busów ogólnie jest jakieś dwadzieścia. Ogólnie dwadzieścia aut. No i jakieś czterdzieści, czterdzieści osób. Także jedziemy nieść pomoc, porozwozić dary i zrobić coś fajnego. To są kolejne nasze auta. No i ja jadę tym wspólnie z firmą Centrobud i oczywiście nasza fundacja Inkubator Innowacji Społecznych. Lecimy. O, moja sypialnia na najbliższy tydzień. Lecimy pomagać i posprzątać ten cały bałagan. Także trzymajcie kciuki, będziemy na bieżąco. Miłego piątku.